Piąteczka, cześć Wam. Dzisiaj sobie zrobimy schabowego, ale konkretnie zrobimy sobie roladę ze schabowego. I co potrzebujemy do naszej rolady? Schabowego, tak? Tu jest około kilograma. Potrzebujemy 3 łyżeczki musztardy, jakiej tam chcecie. Przyprawy. Ja tutaj mam akurat zioła prowansalskie, sól, pieprz i chili pieprz cayenne. Potrzebujemy suszone pomidory. Ja mam swoje akurat, które zrobiłem wcześniej. Jeśli chcecie zobaczyć, jak robiłem, to odsyłam od razu Was do mojego poprzedniego filmu. No nie wiem, z pomidorów potrzebujemy około słoiczka, tak? Zazwyczaj są takie mniejsze słoiczki, więc około słoiczka pomidorów suszonych w oleju. Jedną mozzarellę i szpinak. Ja mam tutaj taką większą paczkę szpinaku. Wcześniej należy go troszeczkę podgrzać, żeby pozbyć się tej wody, posiekać. No i mamy. No i narzędzia jeszcze. Nóż, wiadomo, jakiś tłuczek. Ja mam tutaj drapce, sznurek, który będziemy później obwiązywać tego schabowego. No i naczynie żaroodporne. Ok, bierzemy się do roboty. Mamy tutaj schaba, należałoby go przekroić, żeby zrobić z niego, powiedzmy, taki dywan. I teraz, no jak należy to zrobić? Leży sobie schab i od dołu zaczynamy go płasko kroić. Mam w miarę możliwości, widzimy tutaj, jak to idzie, tak, kontrolujemy, żeby to płasko nam szło. Przydatny byłby wtedy taki ostrzejszy nóż. Tak, widzimy, o, ładnie, równo idzie. Jeszcze kawałek, dobra. I teraz mamy dalej. Znowu w tą stronę. O, pyk. I zaś jedziemy tutaj od dołu. Tak jest. Dobra, mamy nasz mniej więcej rozkrojony schab. Teraz musimy go roztłuc, tak? No to jedziemy. Dobra, mamy rozbitego schabowego. Tak, kładziemy sobie go jakoś tak w miarę możliwości wygodnie. I teraz smarujemy go najpierw musztardą.
Ok, mamy rozsmarowaną musztardę. Następnie musimy go sobie przyprawić. Jedziemy dość tak obficiej. Pyk. Teraz jedziemy ze szpinakiem. Kładziemy go tak, no dość powiedzmy cienko, w ten sposób. Ok, teraz dajemy suszone pomidory w całości, tak jak leci. W ten sposób. O. Tak gdzieś do 3/4 naszego schaba, żeby później można było to jeszcze zawinąć. Teraz dajemy naszą mozzarellę. Ok, mamy naszą mozzarellę już położoną. Teraz zaczniemy zawijać, ale wcześniej wstawmy sobie jeszcze piekarnik. To jest na moc 180 stopni. Góra, dół, pieczenie. Nagrzeje się, będziemy wstawiać. A teraz zawijamy. Ok, jest zawinięte. Tak jak widzicie w tej chwili. A teraz zaczniemy sobie wiązać naszą roladę. Ok, bierzemy sobie sznurek. Najpierw sobie tutaj robimy taką pętelkę. O, wiążemy, przekładamy w ten sposób. Naciągamy. No i po prostu to owińmy. Tak? Trochę nam tutaj tego farszu wyleci, ale to nic. Tutaj gdzieś sobie musimy znaleźć, żeby przełożyć ten sznurek, żeby nam się nie odwiązało. Dobra, mamy naszą roladę. Teraz sobie jeszcze ją tutaj tak tylko zostało nam trochę przyprawy, to sobie po prostu z góry tutaj przyprawimy w ten sposób. Ok, teraz naszą roladę musimy włożyć do naczynia żaroodpornego. W ten sposób. Tak. Zamykamy. Otwieramy piekarnik.
Wkładamy naszą roladę i czekamy około godziny 20, aż nam się upiecze. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Do zobaczenia. Ok, minęła godzina 20. Wyciągamy naszą roladę, zobaczymy, jak wygląda. Ok, mamy naszą roladę już wyciągniętą. Teraz musimy pozbyć się tych sznurków. A teraz przekroimy sobie naszą roladę, zobaczymy, jak wygląda w środku. Ok, tak wygląda nasza rolada. Myślę, że jest godna polecenia, także polecam. Zróbcie ją sami, dajcie komentarze, jak Wam się podoba, wchodźcie na Facebooka, łapki w górę, trzymajcie się, piąteczka.